Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, w którym chcę opowiedzieć Tobie o, wydaje mi się, bardzo skutecznej, a przede wszystkim przetestowanej strategii związanej z szybkim rozwijaniem swojego potencjału. Co zrobić, żeby rozwijać swój potencjał? Co zrobić, żeby na przykład ułatwić sobie wchodzenie w stan flow? Jest to strategia dosyć nietypowa. Myślę, że dla wiele osób zaskakująca, że stan flow jako narzędzie, które na przykład bardzo często przerabiam w kontekście produktywności, jest czymś, co będzie powodować, że będziesz się fokusować na innych ludziach. A więc pierwsza podstawowa rzecz. Jeżeli chodzi o uwalnianie swojego potencjału, pierwszą podstawową rzeczą, jaka jest najważniejsza w kwestii, uwaga, rozwijania siebie i kształtowania odpowiedniego, wydaje mi się, najbardziej opłacalnego mindsetu, to ułożenie sobie w głowie, że jedyną osobą, z którą możesz konkurować, jesteś ty sam, jesteś ty sama. Automatycznie wykluczając jakiekolwiek postrzeganie siebie w kontekście konkurencji w odniesieniu do innych ludzi. To po pierwsze, to jest ta pierwsza część tego bardzo ważnego komponentu. A drugą częścią tego komponentu jest to, że od dziś postanawiam, wybieram, decyduję wspierać innych w ich rozwoju, w rozwoju ich potencjału. I tutaj są daleko idące tego konsekwencje. Zauważ, że mając tego rodzaju nastawienie, mindset, że po pierwsze konkurujesz tylko i wyłącznie ze sobą, to jest ta pierwsza część komponentu, odnosisz się do tego, co okazało się najbardziej skuteczne w historii i w przypadku najlepszych na świecie wymiataczy w swoich dziedzinach, którzy w pewnym momencie zorientowali się, że no cóż, są sami na szczycie możliwości, jakie można by odnieść do jednostki ludzkiej, ponieważ dzień w dzień, tydzień w tydzień, miesiąc w miesiąc, rok w rok konfrontowali się ze sobą po to, aby być jeszcze lepszą wersją siebie, po to, aby na przykład lepiej grać w koszykówkę, tak jak robił Kobe Bryant, Michael Jordan. Jest to nic innego jak jedna ze strategii Tima Grovera, który właśnie wychował wymiataczy wszechczasów, ludzi, którzy tak naprawdę osiągnęli szczyty możliwości, które na dany moment, bo nie twierdzę, że to są absolutne szczyty możliwości, tak, które na dany moment były znane człowiekowi.
Drugi komponent to to, że ty zaczynasz wspierać innych. I teraz oczywiście są odpowiednie ku temu przesłanki, warunki, które muszą być spełnione, aby to robić, tak? No bo pamiętaj o tym, że są ludzie, którzy nie chcą nawet pomocy. To nie jest to, że nie zasługują, bo uważam, że każdy człowiek zasługuje na pomoc, ale wiele osób po prostu nie chce pomocy, a wolą się takie osoby na przykład użalać nad sobą albo znajdywać usprawiedliwienia, ale pomocy nie chcą. I tutaj na ten komponent bym zwrócił uwagę. I teraz wyobraź sobie, że jutro budzisz się rano. Budzik dzwoni, wydawałoby się, że dokładnie w ten sam sposób, co zwykle. Budzisz się i zaczynasz patrzeć na ten świat zupełnie inaczej, szczególnie na ten komponent związany z innymi ludźmi, na ten komponent socjalny. Zastanawiasz się od rana, jak możesz wesprzeć innych ludzi. Na przykład, jak możesz wesprzeć najbliższą sobie osobę czy osoby. Co możesz zrobić danego dnia, aby wspomóc swoją partnerkę, swojego partnera. Co możesz zrobić, aby tego dnia wesprzeć swoje dzieci w jakiś wyjątkowy sposób. Szczególnie taki, który po ustaleniu z nimi będzie wydawał się najbardziej optymalny. Później na przykład, nie wiem, idziesz na trening i dajmy na to, uprawiasz jakąś dyscyplinę sportową, gdzie spotykasz się z ludźmi, którzy mają taką samą pasję. Automatycznie z ogromną serdecznością chcesz wspierać ludzi. Jeżeli widzisz, że ktoś czegoś nie umie, automatycznie go korygujesz. Jeżeli widzisz, że możesz zrobić coś, co spowoduje, że ktoś uniknie jakiegoś błędu, automatycznie mu w tym pomagasz. Później idziesz do pracy. Zakładając, że na przykład po ciężkim treningu dokonałeś jakiejś tam higieny. Idziesz do pracy, bo nie chcesz zrobić na złość nazbyt wyrazistym zapachem swoim współpracownikom, ale masz czystość w sercu na zasadzie mogę pomagać innym, osiągać im lepsze rezultaty. Idziesz do pracy, twoja komunikacja jest otwarta, jesteś otwarty, jesteś otwarta na konstruktywną krytykę i automatycznie taką krytykę dajesz. Uwaga, ale krytyka to nie jest jeden z komponentów, bo później, powiem Ci w kolejnym kroku, to przede wszystkim zauważasz te rzeczy, które ktoś robi na przykład w sposób wyjątkowy i o to od razu mówisz. I to od razu mówisz. Chociażby to miało być coś, co nie do końca nawet wiąże się z pracą, ale nie wiem, ma bardzo dobry sposób komunikowania czy artykułowania swoich myśli, tak? I ty to dostrzegasz i to wyrażasz.
W momencie, kiedy na przykład pracujesz w zespole, automatycznie podkreślasz ciągle świadomość wspólnego celu. To samo robisz w domu. Celem waszego związku jest XYZ. I to jest nadrzędna rzecz, która powoduje, że pomagacie sobie wzajemnie, bo zgadnij co, to jest bardzo zaraźliwe, aby ten cel osiągnąć. Czy to w pracy, czy to w domu. Zauważ, że tak naprawdę siła człowieka uwalniana jest w kontekście społecznym. To właśnie ten efekt synergii, gdzie 1 plus 1 nie równa się 2, nie równa się 4, nie równa się 8, równa się 1000 albo i milion. Kiedy ta czystość intencji powoduje, że automatycznie możecie razem osiągać znacznie więcej. Tutaj od razu przywołuję kontekst na przykład szkoleniowy, tak? Pracując częstokroć z handlowcami, gdzie niektórzy powiedzieli, wiesz, Przemek, to jest bardzo, bardzo konkurencyjne środowisko. Jakie to jest środowisko, zależy tylko od ciebie. I zależy od, jeżeli jesteś menadżerem, zależy, jaką ty świadomość wtłaczasz w tych ludzi, tak? Oni mogą mieć świadomość wspólnego celu, mogą uczyć się od siebie nawzajem. Ale to nie wyklucza tego, że na przykład ci, którzy robią pewne rzeczy w najlepszy sposób, otrzymują jakieś wyróżnienie. Uwaga, uwaga, bardzo ważna rzecz. Tu, jeżeli przyznajesz nagrody, nie przyznajesz nagrody dla najlepszego handlowca, bo jeżeli uznajesz kogoś za najlepszego handlowca, ktoś będzie gorszy i ktoś poczuje się gorszy. Jeżeli chwalisz, nie mówisz, że ktoś jest najlepszy w czymś, ale wyróżniasz fakt, że robi to w sposób wyjątkowo, na przykład wyjątkowo skuteczny, tak? Może to być wyróżnienie, nagroda za skuteczność. I jeżeli, wiesz, tutaj promowanie nawet na poziomie całej dużej organizacji, oczywiście przykład idzie od góry, jeżeli coś takiego jest, automatycznie ludzie, którzy wkładają więcej wysiłku w swoją pracę, powinni być wyróżnieni. I oni na przykład w sprzedaży, oni będą się wyróżniać, tak? I dzięki temu mogą się na przykład dzielić, jeżeli będą oczywiście odpowiednio ustosunkowani, nastawieni, zgodnie z przykładem z góry, będą w stanie się tą wiedzą dzielić. Czyli zauważ właśnie wspieranie innych ludzi w osiąganiu ich celów. To jest rzecz niesamowicie ważna, bo twoje serce się otwiera, ten przepływ energii nie jest zblokowany i uwaga, uwaga, usuwasz ze swojego życia, bardzo ważna rzecz, usuwasz ze swojego życia strach, obawę, że ktoś może mieć lepsze rezultaty od ciebie. I tu bardzo ważny jest ten element lingwistyczny. Nie jest lepszy od ciebie, ale ma tylko lepsze rezultaty od ciebie w danym wąskim wycinku.
Tak? Nie jest lepszy od ciebie. Każdy człowiek jest tak samo wartościowy. Nie chodzi o to, czy ktoś jest lepszy, czy ktoś jest gorszy. Jedna osoba robi pewne rzeczy w sposób wyjątkowy, co daje mu wyjątkowe rezultaty i to wszystko. Zauważ, media społecznościowe zmuszają nas do ciągłego porównywania się. Usuńmy to raz na zawsze. Pamiętaj o tym, że jeżeli na przykład kiedyś obserwowałeś, a może sam skakałeś, skakałaś na trampolinie, automatycznie wiesz, że w momencie, kiedy dwoje ludzi się dobrze ze sobą synchronizuje, to na trampolinie, jeżeli się synchronizują automatycznie, odrzut będzie znacznie wyższy i jedna i druga osoba będzie w stanie skakać odpowiednio wysoko, jeżeli będą ze sobą współpracować, jeżeli będą się wspierać. Dokładnie tak samo w życiu. Odwołując się do biologii, zauważ, że tutaj taka ciekawostka. Świetliki, samce świetlika, które rozbłyskają samodzielnie, mają 5% szansę na przyciągnięcie samicy. Ale jeżeli połączą się w grupę i zaczną rozświetlać się razem, szansa na przyciągnięcie samicy wzrasta do ponad 80%. <laughs> Oczywiście tutaj pewnie w życiu prywatnym u takiego gatunku, jakim jest ludź, człowiek, może się to nie sprawdzić, ale sam fakt, chodzi mi tutaj o tą chociażby metaforyczną trampolinę, gdzie ty grając do jednej bramki z wieloma osobami, a pamiętaj, na pewnym poziomie jesteśmy połączeni. Twój sukces jest także moim sukcesem. I to wszystko zależy od tego, jak ja to postrzegam. Jeżeli ja będę to postrzegał na zasadzie takiej, że on jest po prostu lepszy. Nie, on robi tylko lepsze pewne rzeczy w inny, wyróżniający się sposób. Bardziej skuteczny sposób. Co chcę teraz, jeżeli ja oczywiście postanowię stać tutaj i się dołować, że on osiągnął lepszy rezultat, no to zgadnij co, no to nie będę się czuł dobrze, poczuję brak, poczuję poczucie niższości, tak? Ale jeżeli ja się zastanowię, co on takiego robi wyjątkowego? I uwaga, przetestuj to, zapytaj taką osobę, co robisz takiego wyjątkowego? Proszę, czy mi pokażesz, pomożesz mi? Bardzo rzadko się zdarza, żeby ktoś odmówił. Jeżeli nawet mówisz, że ludzie odmawiają, to prawdopodobnie tego nie próbowałeś, nie próbowałaś i nie próbuj mi wmówić, że to zrobiłeś, zrobiłaś, bo nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Albo zrobiłeś, zrobiłaś w nieodpowiedni sposób. Druga sprawa. Zauważ, że tutaj jeszcze na przykład odnośnie sprzedaży, to jeżeli ty wspierasz innych ludzi, automatycznie w sprzedaży twoi klienci, potencjalni klienci to czują, czy ty chcesz dla niego dobrze, tak? Czy ty chcesz tylko po prostu zarobić kasę. No ale to już jest kolejny aspekt, bo tych aspektów z tym związanych daleko idących jest bardzo dużo. Druga sprawa. Uwaga.
Otaczaj się tylko pozytywnymi ludźmi. Oczywiście brzmi to bardzo brutalnie, tak? Brzmi to bardzo brutalnie, no bo co teraz? To co teraz? Mam zmienić znajomych? To teraz mam się ich pozbyć, skasować ich z Facebooka, przestać się spotykać? Zgadnij co, jeżeli to ciebie kosztuje energię, to tak zrób. Po prostu tak zrób. Albo powiedz im wprost. Przestań ich obgadywać za plecami, bo przyjaciel to osoba, która broni za plecami i mówi wprost wtedy, kiedy ma taką możliwość. Powiedz im wprost, że rozmowa z taką osobą jest męcząca, ponieważ ta osoba narzeka, obwinia, użala się nad sobą i to jest bardzo niska wibracja, źle się czujesz z tego rodzaju rozmowami. Jeżeli poprosisz, czy ta osoba może zmienić sposób rozmowy, zobaczysz, co się stanie. Nic cię to nie kosztuje. Natomiast jeżeli cię to kosztuje mnóstwo energii na co dzień, no to zgadnij co. No to w tym momencie tą energię, którą mogłabyś zainwestować tam, gdzie to naprawdę będzie docenione, tak? Kiedy ktoś to doceni, że porozmawiał z tobą, że wsparłeś go, wsparłaś go, czy ją, to automatycznie to jest coś zupełnie innego. Pamiętaj, że ze swoją energią, jak z każdym jednym zasobem, możesz dokonywać wyboru co do alokacji tego. Jeżeli masz pieniądze, możesz pieniądze wydać na dragi, które cię ściągną w dół, ale możesz wydać na, nie wiem, odżywczą żywność, która ci pomoże, tak? Albo na medytację, <laughs> albo na aplikację do medytacji, co cię będzie wspierało. A to samo z energią. Możesz ją spożytkować i po prostu pozwolić, żeby spłynęła w kanał, bo ktoś ma kaprys, żeby sobie ponarzekać, tak? Albo druga sprawa, możesz to zainwestować tam, gdzie ludzie tego potrzebują. Nie wiem, lepiej iść do domu dziecka, tam, gdzie dzieci tego potrzebują, żeby im powiedzieć, jak są wyjątkowe, jak są wspaniałe, tak? Nie pozwól, aby twój tak cenny zasób, jak twoja energia mentalna, emocjonalna, duchowa, była marnotrawiona przez kogoś, kto zamiast ruszyć dupę, przepraszam za określenie, woli się użalać nad sobą i ciągnąć od każdego naokoło. Trzecia rzecz jest z tym ściśle związana, a mianowicie chroń się przed negatywnością. Chroń się przed negatywnością. To, co powiedziałem. Zastanów się, jak chcesz za każdym razem zainwestować tak cenną energię i tak cenny czas. Zgadnij co, kiedy to najczęściej sobie uświadamiamy, kiedy jesteśmy nieuleczalnie chorzy, kiedy mamy świadomość tego, że już nam nie pozostało dużo, tak? Wtedy byśmy tą energię zainwestowali w sposób zupełnie inny. Czemu by nie zrobić teraz tego właśnie teraz, kiedy otrzymałaś tak wspaniały dar jak życie, jak zdrowie, jak energia, jak umiejętność komunikacji, jak umiejętność przekazywania pozytywnych emocji. Wyobraź sobie, że ta sama butelka wody będzie kosztować nie wiem, 2 złote w Biedronce, 2 złote, przepraszam, 5 zł na stacji kolejowej i 15 zł na lotnisku. Będąc tą butelką, gdzie chciałabyś się znaleźć? Oczywiście tam, gdzie ta wartość będzie postrzegana jako największa. Dokładnie tutaj zauważ, że negatywność jest czasem bardziej zaraźliwa i bardziej szkodliwa niż dym papierosowy. I powiedziałbym, że w restauracjach powinny być dodatkowe takie, powiedzmy, tabliczki, że tutaj się nie pali, a tutaj się nie smrodzi negatywnymi myślami. Odizoluj się od telewizji, od szkodliwych mediów społecznościowych. Zacznij filtrować, co przychodzi do twojej świadomości, aby nie były to negatywne rzeczy. Aby nie były to negatywne rzeczy. Pozamykaj swoje okna świadomości na wszystko to, co cię osłabia. A każda energia albo cię wzmacnia, albo cię osłabia. Znowu to jest kolejny zasób, który otrzymałeś, otrzymałaś. Coś niesamowicie cennego. Chcesz, aby to po prostu spłynęło w kanał? Zauważ, że z negatywnością jest tak. W świetle badań naukowych każda negatywna informacja powinna być zrównoważona trzema pozytywnymi. Dlaczego tak jest? Dlatego, że nasza świadomość jest tak skonstruowana, że zdecydowanie szybciej wchodzimy i głębiej wchodzimy w negatywne rzeczy niż w pozytywne, tak? Zdecydowanie łatwiej nam się będzie wkręcić na zasadzie, co to będzie? Teraz dwie rakiety trafiły, wojna na Ukrainie, inflacja, kryzys ekonomiczny i cały wieczór rozmowy na ten temat, tak? Impreza wydawałoby się udana, wszyscy powiedzmy piją i zapijają smutki, zastanawiając się, co się teraz stanie złego z nami. Versus wejście w temat, nie wiem, działalności organizacji charytatywnych albo działalności na rzecz innych ludzi. <laughs> Zauważ, że ludzie nie potrafią się w to wkręcić, tak? Być może bywasz na takich imprezach, ja czasami tak, gdzie ludzie rozmawiają o tym, jak można ludziom pomagać, jak można zmienić świat na lepsze, jak można udoskonalić swoje życie. Tu się zdecydowanie łatwiej wkręcić. Dlatego zauważ, każda negatywna myśl musi być zrównoważona trzema pozytywnymi. Teraz uwaga, przeprowadzono badania. Ludzie, którzy już mieli relację 1 do 2, czyli jedna negatywna myśl, dwie pozytywne, już byli mniej stabilni emocjonalnie i psychicznie. A ludzie, którzy mieli 1 do 1, jedna pozytywna, jedna negatywna, automatycznie odczuwali i wpadali w depresję. Dbaj o siebie, chroń się przed negatywnością.
Teraz czwarta rzecz. Włącz swoją proaktywność na maksa. Wiesz, dużo mówię o tej proaktywności, dużo mówię o tym, żeby powiedzmy nie reagować, tylko tworzyć w swoim życiu, no bo zauważ, ludziom reaktywnym rzadko, jak to się mówi, daje się nagrody za cokolwiek. To ludzie proaktywni, ci, którzy to stworzyli, to są ludzie, którzy zgarniają laury, chociaż wielu z nich na tym w ogóle nie zależy i to jest tylko dodatek, tak, do tego, co oni robią i jak funkcjonują. Bycie proaktywnym sprowadza się do działań na każdym etapie życia. Niezależnie, czy pracujesz w pracy jako pracownik, czy masz swoją własną firmę. Dam Ci tutaj swojego własnego życia, mogę Ci przytoczyć bardzo wiele przykładów, kiedy po prostu moja szczera chęć pomocy, tak od serca, drugiej osobie, która na przykład nie wiedziała, jak coś zrobić, a ja akurat wiedziałem i to była osoba, która była stanowiskiem 2-3 razy czasem wyższa ode mnie, to powodowało, że po prostu bardzo, ale to bardzo szybko dostrzegano mnie. Ale nie chodzi tutaj o moje kompetencje, ale o moją chęć działania, o moją chęć tworzenia, o moją chęć robienia. I tu nie chodzi o to, że jestem jakiś wyjątkowy, tylko zawsze zadawałem sobie pytanie, co ja mogę zrobić, żeby w tej firmie było lepiej? Co ja mogę zrobić, żeby nam wspólnie żyło się lepiej? Bo można pewne rzeczy zrobić. Mogę Ci przytoczyć bardzo dużo przykładów, ale nie chcę się zanudzać, bo tutaj nie chodzi o mnie, chodzi o Ciebie. Ale ja mogę Ci powiedzieć, że wytestowałem to w bardzo wiele sposobów, pracując w Polsce i za granicą, bo przecież był długi czas, kiedy pracowałem dla kogoś albo z kimś współpracowałem, ale zawsze zastanawiałem się, co ja mogę wnieść wartościowego w życie organizacji, w życie drugiego człowieka. Bo wydaje mi się, to jest sens mojego funkcjonowania, mojego istnienia, tak? Tworzenie wartości. To mamy tutaj już chyba 4 bądź 5 rzeczy. Kolejna sprawa. Pamiętaj o tym, w zasadzie to się bardzo ściśle wiąże, tak, bo już mówiłem o tym wspieraniu słowem, że dawanie pozytywnej energii jest czymś, co ciebie nic nie kosztuje, bo to, że powiesz komuś kilka miłych słów, ale nie miłych dlatego, że ma to brzmieć fajnie i masz z wazeliną wejść w tyłek, tylko szczerych słów, które powodują, że druga osoba poczuje się lepiej sama ze sobą, bo zauważyłeś jakiś pozytywny aspekt jej istnienia, bycia, funkcjonowania.
Automatycznie zauważ ten nawyk chwalenia innych ludzi, ale w sposób szczery, konstruktywny, tak? To nie ma być, jesteś najlepszy, tylko bardzo podoba mi się twój sposób, nie wiem, przekazywania myśli. Jest naprawdę wyjątkowy, naprawdę. Bo to, to, to i to. Żeby to miało zasadność. To spowoduje, że automatycznie ty samodzielnie się otworzysz na ten pozytywny dialog i zgadnij co, tobie o wiele łatwiej będzie również takie informacje przekazywać sobie samemu. Tak? To jest bardzo ważne. No i piąta sprawa, czy szósta już, ciągle podtrzymuj wysokie tempo i wysokie oczekiwania odnośnie możliwości wpływu na świat, który ciebie otacza. Oczywiście na początku bardzo często my widzimy w ogóle możliwości wpływu na pozytywny sposób na otoczenie, w którym żyjemy. Dlatego po prostu tego nie robimy. Ale w momencie, kiedy widzisz, że chociażby dwa zdania wypowiedziane w odpowiedni sposób, w odpowiednim czasie, do odpowiedniej osoby mogą sprawić, że nigdy nie wiesz, właśnie uratowałaś mu życie, bo być może był w drodze do popełnienia samobójstwa, co jest tak ważne i tak istotne ze względu na chociażby to, co się dzieje w ostatnich czasach, to właśnie, uwaga, szczere świętowanie swoich małych zwycięstw i świętowanie zwycięstw innych ludzi to jest, uwaga, coś, co na przykład w pewnym momencie wdrożyła Toyota, gdzie świętowano sukcesy pracowników i okazało się, że bodajże produktywność wzrosła o 6%. Produktywność wzrosła o 6%, gdzie no, gdzieś jakieś takie wskaźniki, które były mocno naciągnięte poprzez różnego rodzaju systemy i rozwiązania, które wcześniej stosowano, to był maks 1%. A tutaj wprowadzenie czegoś takiego jak świętowanie zwycięstw wszystkich pracowników, wzrosła produktywność 6%. Zastanawiające, prawda? To jest właśnie to, co stanowi nawyk i podstawę tego, żeby zawsze na to zwracać uwagę. Żeby zawsze być świadomym tego, jakie wspaniałe rzeczy się wydarzyły w momencie, kiedy twoja proaktywność związana z dawaniem w odniesieniu do innych ludzi, z dawaniem w odniesieniu do otaczającego ciebie świata, z dawaniem w odniesieniu do ogólnie świadomości ludzkiej i wypracowywania wartości dla wszystkich ludzi, to powoduje, że twoje życie autentycznie się zmienia. Zauważ, takich 6 prostych punktów, nad którymi nie trzeba za dużo dumać, tak? Zacznij dawać, zacznij wspierać innych ludzi. Druga sprawa, otaczaj się pozytywnymi ludźmi. Trzecia sprawa, zawsze masz wpływ, zawsze możesz dać coś pozytywnego. Czwarta sprawa, wspieraj innych. Piąta rzecz, chroń się przed negatywnością i po szóste, świętuj zwycięstwa razem Ze sobą i z innymi ludźmi. Tak proste, tak właściwe. Dlaczego to mówię? Dlatego, że jesteś kimś naprawdę wyjątkowym, masz przepotężny wpływ na siebie i na otaczających ciebie ludzi. Serdecznie Ciebie pozdrawiam. Najlepszego. Trzymaj się, cześć.